Witam, ja jestem VanderPlacek i jest ze mną...
Mister Drożdżówka.
Tak, mister Drożdżówka, <laughs> nie wie co powiedzieć, ale tak czy siak. No cóż, jak widzicie, za czterdzieści pięć sekund skończy już nam się, znaczy ten konkurs, znaczy będą wyniki konkursu, więc no bardzo się cieszę. Ten filmik pewnie jest, jest teraz szesnasta, ten filmik się pewnie ukaże, nie wiem, może o osiemnastej, chociaż pewnie nie będę. Ale tak czy siak, jak widzicie, zostało nam trzydzieści sekund do rozwikłania tego konkursu. Cóż, losuj stron, losuj kropka it. Bardzo szczerze przydatna strona, chociaż nie wiem jeszcze, jak to się wszystko wylosuje, bo pierwszy raz tego używam. Ale wszystko ukaże się już za dwadzieścia sekund, kochani. Za dwadzieścia sekund okażemy się, który z...
siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, dziesięć, dziewięć, osiem.
tak, z tych dwunastu użytkowników osiągnie swój cel.
Dobra, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, pięć,
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i...
dwa, jeden,
O, czekaj, myśli, czekaj, myśli, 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 myśli.
zero dni, zero godzin.
DyszkoMC!
Dyszko M C.
Tak, DyszkoMC. Kopiujemy. Mini konkurs. Tutaj jeszcze sobie wpiszę, że wygrał użytkownik wklej. O Jezus Maria, ale błąd. <laughs> Użytkownik DyszkoMC. Spoko. Trafia on na listę polecanych na moim kanale na oj tam y, tygodnie od zakończenia kursu, czyli od dziś.
Kanele, super. Pozdrawiam.
I gratuluję. Oh yeah. Coś jeszcze takiego na moim kanale trafi on na listę od zakończenia konkursu. Co mówisz, gdzie, gdzie błąd? Dobra.
Kanele.
A, kanele. <laughs> Kany. Ale, no tak. Dobra. Nie, to to już wszystko. To było po prostu mój pierwszy konkurs. Mi się sam spodobał.
Nie, poczekaj. Dodaj go jeszcze, dodaj go jeszcze może na polecanych listę.
A, dobra, dodam go jeszcze w ogóle. Mm, DyszkoMC. O, tutaj jest skubaniec. Ma on jakieś osiągnięcia? Zaraz się okaże. sto siedemdziesiąt jeden widzów!
O!
Mm, dobrze. Okej, teraz jego tutaj skopiujemy. Kopiuj mój kanał. Mm, to już, no ja zostawię sobie jeszcze, jeszcze. E, kopiuj mój kanał. Tutaj się pewnie zaraz wyświetli ta <laughs> modyfikacja. Dobrze, zastopuję. E, edytuj. I proszę Państwa, U R L kanału, wklej, dodaj. I już jest. Teraz damy go na pierwsze miejsce, żeby to jakoś ładnie wyglądało.
Przepraszam cię, mister Drożdżówka.
Co? To spoko.
Dobra. No to co, to był pierwszy konkurs. Mój VanderPlacek i...
Mister Drożdżówka.
O, osiągnięto maksymalną liczbę kanałów. Fuck. Dobra, ale tak czy siak. Mówił VanderPlacek i mister Drożdżówka. Siemka, ziomki.
Papa.
Pa, pa. Czekaj, zobaczymy, czy wszystko ładnie. Tak, wszystko ładnie. Dobrze, siemka, ziomki.